Jesteśmy na granicy właśnie od wsi Podlaski. To jest chyba inna strona Berżnik. Kalediskiai, już tak się nazywa ta miejscowość. Ja tu już kiedyś byłem, ale to wiele lat temu. To jest żwir, a tam są takie wertepy, że kurde, ciężko samochodem tędy przejechać. A tu jest trochę inaczej zrobili. Bo sistema to jest tam dalej dopiero. Znaczy od Berżników to od strony systemy zrobili zero. Nie? Czyli tu jest linia granicy, tu przebiega słup, wspólny słup. O i tu jest linia granicy. Więc to już jest terytorium Litwy, nie? A to jest tak, już wiem, że to jest przecinek, czyli 9 km, czyli niecałe 10 km, tu się kończy droga. No i będzie teraz 1, 2, 3, i tak dalej. Ja zaraz pojadę na to jezioro, może się tam wykąpię, zobaczę, bo mi duszno jest. A potem będę jechał na Kuciuny, czyli na Kucunaj. Potem tak wzdłuż tej drogi, wzdłuż systemy, może jeszcze gdzieś tam zahaczę tą dawną systemę litewską, aż do samego przejścia granicznego w Ogrodnikach. A i później już będę, tylko zrobię ostatnie zakupy litewskie, chyba pojadę jeszcze do Lasdiaja i będę już się udawał do Suwałk z powrotem. No i taki znak na przykład występuje, granica państwa, na przykład tak jest między białoruską stroną a polską stroną, między dwoma odprawami celnymi, tak jak na przykład na moście, tym warszawskim moście w Brześciu i w Terespolu. No to już polski znak, a tu znak litewski. Tu 10 ton, tu 20 ton. Powiem, że ta żwirówka była dużo lepsza niż tam kurek od tych Berżników. Się dużo lepiej nią jechało. A zaraz sobie pojadę do tego jeziora, tam też jakiś filmik nakręcę. No dobra. A jeszcze zobaczymy na tablicę fajną, nakręcimy tutaj. No to się wszystko w HD nagrywa, to można sobie powiększyć. Znak A7, ustąp pierwszeństwa przejazdu. Nie wiem, czy na Litwie się to A7 nazywa akurat. W Polsce tak, a tutaj to już nie do końca. Jeżeli chodzi o Litwę na przykład, to nawet jak się wjeżdża od białoruskiej strony, to nie ma osobnego znaku, jak jest Rzeczpospolita Polska i dopiero Unia Europejska, tylko od razu już jest taki znak. Nawet kiedy mi się jeszcze, jak byłem 2 lata temu na Białorusi, mi się samochodem udało podjechać pod białorusko-litewskie przejście, takie lokalne, które było zamknięte, od razu już taki znak jest. No.
Znak 0,44, tam było 0,32. Nie wiem, co ile kilometrów są te, co ile metrów są te znaki, te słupki. Pewnie kiedyś to były oddzielne słupki, z tego co pamiętam. Osobne, ale teraz już później w strefie Schengen i ten, no to już zrobili już wspólny słupek. Ale na przykład na granicy polsko-niemieckiej, mimo że jest Schengen, nadal są tam dwa oddzielne słupki i pośrodku jest ten mały słupeczek między dwoma słupkami, który oznacza linię granicy. No dobra, zobaczymy, co słychać nad jeziorem przy samej granicy. Jesteśmy nad tym jeziorem, to jest jezioro Balandis. Przy samym słupku granicznym, przy samej linii granicy, chociaż granica jest po środku, jest tam kojec. Tam daleko, zaraz wam pokażę. Oj, tam jest następny za kojcem, jest następny słupek. O, tam pomost jest fajny. Czekaj, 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 bo ja macham tym telefonem. Gdzie ten kojec jest? Czekaj. Powolutku, powolutku. Kurczę, no nic nie widać jest. Jest, jest, widzę kojec i widzę ten słupek tam dalej jest. Widzę tam dalej słupek litewski, tam daleko. Kojec tu po środku jest, czyli to jest środek ta jeziora jest część litewska. A tam ta polska. No ja zaraz będę się udawał na Kalediskiai i na Kuciuny. Będę w tamtym rejonie się kręcił. <clears throat> Słupek 0,46. O, tu jest Polska, a tu Litwa. Jezu. Barwy litewskie, godło litewskie, herb. O, pomacamy słupek. O, plastikowy jest słupek, a widzę, że już tu pękło. Tylko jak ktoś ma fajny pomysł, żeby butelkę piwa stawiać przy słupku, no. <clears throat> Po piwie. Bo słupek taki niewspólny, osobny, to też jest Polska tutaj, bez tego czubka czerwonego. A ten numer to jest taki czerwony, na takim pasku czerwonym, nie taki jak tu. No to jest bardziej litewskie. To Litwini tak oznaczają to.
No dobra, do zobaczenia później. No i to są te wieś Kalediskiai. I tu jest właśnie dawna sistiema. Tu jest ograniczenie do 20 ton. No i tutaj tak samo. No to ten asfalt jest taki, nie wiem, czy to była gdzieś dawna strażnica tutaj, ale w tym miejscu się przecina tutaj dawna sistiema, w tym punkcie, w tym lesie. To tyle na dodatku. Jadę do Kurciūnai.